Hej Wam! Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym tipem, pomysłem na zabezpieczenie diamencików, jeśli już skończycie swój obraz, chcecie go powiesić. Do tego celu będziecie potrzebowali takiego oto akrylu, no i oczywiście pędzla malarskiego, najlepiej jak największego, jeśli chcecie jak najszybciej pokryć tą powierzchnię najdokładniej. Więc ja osobiście polecam Wam ten akryl lśniący, tutaj taka jest różnica, ten czerwony. Te akryle kupuję w Action, bo są najfajniejsze i tak naprawdę najtańsze. Nie kupuję ich w żadnym takim malarskim sklepie, bo wiecie, są dosyć drogawe. A taki klej do wykańczania diamond paintingu też jest z reguły drogi, więc wpadłam na taki pomysł, że wykańczając swój obraz, wpadłam na taki pomysł, że równie dobrze można wykończyć te diamenciki, żeby się trzymały, nie odpadały. No więc tak, bierzemy taki oto klej, rozlewamy po całości, taką ilość, wiecie, dosyć solidną i rozsmarowujemy go dokładnie, wiecie, w każde zakamarki. Staramy się go rozsmarować jak najdokładniej, tak, żeby trafił wszędzie, w każde luki. Ok, ja sobie do Was, ja to skończę i do Was wrócę. Tak się prezentuje pomalowany obraz. Widzicie, on jest taki jakby za mgłą, pomachałam wam pędzlem, ale to wszystko wyschnie i będzie prezentowało się, zaraz Wam pokażę, tak. Tu jest skończony lewek i widzicie, tu jest właśnie ten błyszczący akryl i on w słońcu ładnie się mieni. O, zobaczcie. Jedyny minus to ta podkładka robi się sztywna. Minus i plus, bo jeśli chcecie powiesić go na ścianie, to on będzie fajnie sztywno wisiał, nie będzie Wam się, wiecie, rolował, ale minusem może być to, że możecie go jakby tak połamać. Nie możecie go teraz zginać w ten sposób, bo on się połamie po prostu i nic z niego nie zostanie. I tak te diamenciki będą zabezpieczone, nie odpadną, ale właśnie musicie uważać, żeby go nie złamać, bo jakby go złamiecie, bo wiecie, to jest sztywne. Jakby go złamiecie, to sobie zniszczycie obraz. Zaraz Wam zaprezentuję, jak wygląda obraz matowy. Czekajcie, a tu jest obraz matowy. Widzicie, nie wiem, czy to na słońcu on się tak nie mieni ładnie, jak się mienił. Już jest taki bardziej stonowany, ale zależy, co się komu podoba, więc matowym też można, jednak błyszczący akryl ma lepszy efekt. Taka jest różnica. Mat i błysk. Błysk oczywiście świeci, odbija światło o wiele lepiej, a matowy, wiecie, matowy jest po prostu matowy. I tak, to był mój krótki taki No krótki tip, no ja na to mówię tipy. Kolejny już, chyba bodajże drugi. Będzie ich więcej odnośnie diamond paintingu. Zapraszam na inne moje filmiki. Do zobaczenia. Bye!